U. Aloha, bracia i siostry. Wow, ale bardzo ciekawy stan. Nagrywam tego live'a. <laughs> ten, ten filmik, nagrywam ten filmik, bo jestem tuż po takim półgodzinnym live'ie, transmisji na żywo. I wow, jak po prostu człowiek tak jakiś cudownie, tak jakoś się czuje właśnie po takim live'ie. Wow, to jest taki spontaniczny filmik i jak tak po prostu yy, nawet nie wiem, co mówić. Wow. Może tak do rzeczy, zrobiłem przed chwilą takiego trzydziestominutowego live'a i zawsze jak robię live'a, gdy trzeba dawać tą energię ludziom, właśnie tą miłość i tak dalej, to zawsze po live'ie tak człowiek czuje się właśnie taki doenergetyzowany, a dzisiaj po live'ie nawet mnie tutaj boli serce. Bardzo ciekawa sprawa, serce to też miłość, czakra miłości i tak dalej. I wow, nagrałem ten filmik, aby po prostu taką relacją, że nie wiem, że wszystko, co wysyłamy do świata, to wow. <laughs> Wszystko, co wysyłamy do świata, to naprawdę to wszystko zmienia, że miłość zmienia świat, że im więcej dajemy miłości do siebie, tym bardziej ta miłość do nas wraca i się otwieramy na nią. Dlatego nie wiem, to, że teraz właśnie mnie boli serce, to na pewno to jest jakaś oznaka tego, że nie wiem, że yy, właśnie ta miłość jeszcze więcej się we mnie otwiera, jeszcze więcej ta pozytywna energia się we mnie otwiera i wow, naprawdę nie wiem po prostu co powiedzieć, ale <laughs> to jest przewspaniałe. Jestem mega radosny właśnie po tym live'ie, po, tak, po tym mega radosny, jestem doenergety-, doenergetyzowany, język mi się plącze, nie wiem co się dzieje, <laughs> język się plącze tego mówienia, ale jest naprawdę coś wspaniałego, jak po prostu to, co wysyłamy, to kreuje nasze życie i to, co wysyłamy, do nas wraca i tak dalej. To, co wysyłamy, to tym jesteśmy. Dlatego naprawdę polecam tutaj każdemu wysyłać ludziom miłość, wszyst-, dobroć, szanować wszystkich, być sobą, być wdzięcznym i przede wszystkim właśnie ta miłość, bo ta miłość to jest tak przepotężna energia, która otwiera wszystko naprawdę i wow, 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 wow. Jeszcze nie doszedłem do siebie właśnie po tym, po tym live'ie. <laughs> Jest to przespaniałego, że po prostu czym więcej dajemy coś od siebie światu, tym bardziej to w nas jest. Dlatego jak najbardziej polecam właśnie kochać innych, wysłać miłość, mówić wszystkim dobre słowa, po prostu wspierać ich, wszystkich szanować, ale mi się ten język plącze, naprawdę jest to niesamowite poczucie takiej energii miłości. Wow! I w tym filmiku, to jest filmik spontaniczny, nie chodzi w nim po prostu o to, aby coś było wielce merytoryczne czy coś, tylko wam przekazuję moje, moje doświadczenia, gdzie po prostu już wiele razy poznałem to, że to, co wysyłam, do nas wraca i to, co wysyłamy, tym jesteśmy. Dlatego jeżeli ktoś jest osobą negatywną i tak dalej, to wysyłaj, to po prostu do niego wraca i później są choroby i tak dalej, bo wszystkie nasze choroby to też są w naszej psychice, o tym mówi totalna biologia. Ale wow, taka miłość.
Wow, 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 miłość, lasy, lasy. Naprawdę polecam wysłanie innym. I cóż, ja, ja też byłem takim właśnie człowiekiem zamkniętym na tą, na tą miłość, poprzez nieśmiałość, poprzez różne lęki. Teraz coraz bardziej się otwieram i właśnie chociażby dzięki temu kanałowi otwieram się na miłość i czuję po prostu, jak ta miłość po prostu przesiąka i płynie, płynie dalej. Jest to naprawdę coś woo, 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 woo! Coś naprawdę cudownego. Ta miłość. Wow. Jeszcze nie doszedłem do siebie po tym live'ie. <laughs> I kurczę, to jest, jest magia, jest jakaś taka magia. Jeżeli naprawdę dajemy coś od siebie życiu, to do nas wraca. I wow. Nawet jeszcze nie pozbierałem się dobrze po tym live'ie. I jest to piękne po prostu, jak, jak to po prostu ta, ta miłość, ta energia nasza się otwiera. Dlatego polecam, polecam każdemu żyć właśnie pozytywnie i cały czas będę mówił o tej miłości, bo to jest piękna, przespaniała energia i jak wiele ona otwiera, jak wiele miłość po prostu by zmieniła na tym świecie, by nie, mogło nie być wojen i tak dalej, i tak dalej, a to już po prostu tematy z kosmosu. <laughs> Tylko teraz po prostu już myśli, myśli pędzą i mówię po prostu, mówię wszystko, bo czuję tą miłość, tą ogarniającą i to jest coś po prostu niesamowitego, jak taka mała sprawa, odpalenie takiego niby właśnie, niby, niby może wielce nieznaczącego live'a, a ile może zmienić. Wow! Też pytanie do was, jak byliście na live'ie, co czuliście, jakieś wasze spostrzeżenia, a naprawdę po prostu ja jestem teraz ta, taki po prostu pełen w skowronkach i w ogóle, że po prostu jak ta miłość po prostu wiele zmienia i jest to przecudowne i aż, aż nie mogę tego uwierzyć, choć, chociaż wiem to, że to, co wysyłamy, do nas wraca i tak dalej i wiem, że to, czym żyjemy, to, to po prostu to jest z nas. Ale po prostu poczuć na, na własnej skórze cudowna, cudowna sprawa. Wow. Dlatego też może tutaj jeszcze polecam, że pod koniec stycznia jest taka impreza Konwent Wiedzy Alternatywnej. Nagrałem już o tym wcześniej filmik. Polecam bardzo, bo tam będzie tłumy, tłumy takich ludzi właśnie pozytywnych i wow. Polecam dwudziestego piątego dwudziestego szóstego stycznia Gdańsk. Polecam poczytać, wybrać się na tą imprezę, bo wow, tam jest taka energia również, że która zmienia życie i zmienia nas. Wow. Kochajmy życie, kochajmy ludźmi, dzielmy się tym wszystkim, dzielmy się. Pozdrawiam z miłością, kocham, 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 Sokrates. <laughs> O, ale się dzieje, wow.